Siemanko, z tej strony Laura, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chyba wiecie, co będziemy robić Mentos z Pepsi, tylko że z tą dużą. I gdzieś na ulicy to będziemy robić.
No nie tak na ulicy, jesteśmy daleko poza Krakowem.
No. No.
Tak, żeby było bezpiecznie. Tak naprawdę nigdy tego nie robiliśmy.
Nigdy jeszcze. Wczoraj tylko z małą butelką.
No i zobaczymy.
Ale ta mała butelka się naprawdę udała. A ta już ją dwa razy musieliśmy trochę spróbować, więc...
Dobra, plan jest taki, że Laura kręci, ja to robię, spróbuję wybić i ona wie, że ma zrobić gardę, jakby butelka leciała w jej stronę.
Plan. Mhm.
Jeśli w ogóle poleci, bo może nie polecieć, może się zepsuć, no to będziemy próbować dalej, może weźmiemy wtedy jakiegoś chemika, który nam podpowie, co zrobić, żeby to wybuchało bardziej.
No. Mhm.
Damy radę. Więc jak zacznie, no to najwyżej ja będę też uciekał. No to uwaga.
Uwaga. Widzowie, uwaga. Widzowie, czekamy. Mieszaj. <laughs> Dawaj. Rzucaj. Rzucaj.
Laura. Laura. Szajbus.
Oblałam troszkę.
Trzymaj. Potrzymaj.
Widzicie? Udało się, ale tata rzuć jeszcze.
No się tak nie za bardzo uda.
Ale się udało. No dawaj, rzucaj.
Musimy jakąś inną Pepsi wziąć.
O, ja też sobie łyknę w tym czasie.
Ale rozgazowane.
To
A ty ochlapałaś.
pa, pa. Nagramy to.
To już powiem, o co chodzi. No tak się złożyło, że...
No. Nie udało nam się.
No, częściowo. Laura i tak jest zadowolona, bo prysło coś.
No.
Ale trzeba będzie to dopracować. No nie?
No.
To do następnego razu, następnego filmiku. No, to co?
To pa, pa.
Siemanko, papa!
Pa, pa.
Juhu, juhu, juhu.
<laughs>